Tak w dużym uproszczeniu, wzrost na rynku krypto w poprzednich cyklach trwał zazwyczaj trzy lata, spadek około roku. Więc gdyby ta cykliczność miała być zachowana, to szczyt tego cyklu przypadnie nam gdzieś na październik przyszłego roku. Obecnie jesteśmy dopiero w sześćdziesiątym ósmym tygodniu wzrostów. Czy można powiedzieć, że jeszcze niemalże dwie trzecie czasu wzrostów przed nami. Czy tak będzie? Zobaczymy. Dlatego, że rynek krypto ze względu na gwałtowne wzrosty, jak i spadki jest czynnikiem, na który psychologia tłumu ma ogromne oddziaływanie. Dlatego też media podsycają zarówno negatywne emocje, jak i emocje bardzo pozytywne. I tak przykładowo, na początku dziewiętnastego roku, kiedy byliśmy bardzo blisko dna, geniusze z Davos zaatakowali medialnie powiedzmy tych niedobitków z krypto, którzy przeżyli już ponad osiemdziesiąt procent spadków i chwilę przed osiągnięciem dołka świat obiegły nagłówki, że Bitcoin spadnie do zera. W kolejnym cyklu, czyli pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mieliśmy do czynienia z bardzo podobnym atakiem. W kilku językach można było znaleźć nagłówki Bitcoin spadnie poniżej dziesięciu tysięcy i to nagłówki pokazujące się dosłownie jeden po drugim na przestrzeni kilku dni. I to był moment, kiedy nasi subskrybenci dostali informację, tak, to jest dobry moment do kupowania e, kryptowalut. Co prawda to był pierwszy zakup, raptem za trzy procent mojego portfela, ale po prostu analogia była bardzo, bardzo, powiedziałbym, jasna, ewidentna.